Cześć, Szymon Glonek, fotograficzny program bez nazwy. E, słuchajcie, e, co jakiś czas opowiadamy o różnych akcesoriach, o różnych mikrofonach, e, o rzeczach do nagrywania dźwięku. E, no i dzisiaj mam e, przed sobą taki e, mikrofon e, Deity V Lav. E, jakiś czas temu mówiłem o takim mikrofonie zewnętrznym, który można zamieścić na kamerze czy na aparacie, dobrym dla vlogerów, bo jakby w jednym urządzeniu są dwa mikrofony. Polecam zobaczyć ten materiał. No i właśnie to był pierwszy, pierwszy z produktów firmy D T, jaki omawialiśmy. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować drugi mikrofon krawatowy. Mam tu takie ładne, zapakowane pudełeczko. Zobaczmy sobie, co się kryje w środku. Rozcinam. O, twardo, mocno zapakowane. Dobrze, ciach, wyciągamy. No, jakaś kartka z instrukcjami, z informacjami. O! Dobrze. Instrukcja obsługi. No i taki bardzo ładny e, pokrowiec. Zobaczmy sobie, no odłóżmy już nóż, co w środku w tym pokrowcu. O! No, no, o, mamy, dobrze. Ok. E, mikrofon. E, długi na kablu, mikrofon krawatowy. Do tego mamy dwie gąbki, jedna założona już na mikrofon, druga wolna i jest jeszcze e, o, taki ładny, biały, martwy kotek, który służy nam do ochrony przed wiatrem. E, pokrowiec bardzo fajny, twardy, więc spokojnie też można przewozić w nim. No dobrze, przyjrzyjmy się samemu mikrofonowi. Kabel, tak jak podaje producent, ma pięć metrów. Myślę, że jak na mikrofon przewodowy to jest bardzo fajna rzecz, bo spokojnie, no chociażby ta kamera, która tutaj stoi przede mną, to do niej za chwilę będę mógł podłączyć ten mikrofon i zobaczymy sobie, jak on działa. Słuchajcie, co ważne, to ten mikrofon oczywiście da się podłączyć do wszystkich urządzeń, które mają końcówkę, znaczy wejście mini jack.
Mikrofon tutaj, jak, jak widzicie, jest taka skrzyneczka i tu jest wbudowany mikroprocesor. Dzięki temu mikrofon rozpoznaje, do jakiego urządzenia jest podłączony. On ma tu końcówkę T R R S, ale jeśli jest podłączony do urządzenia, które nie rozpoznaje takiej końcówki, to mikroprocesor potrafi się dostosować. Co jest bardzo cenne, bo nie musimy się zastanawiać, czy on będzie nam pasował i współdziałał z naszym urządzeniem, czy nie będzie. Tutaj też jest bateria, ale ta bateria jest tylko i wyłącznie potrzebna do tego, żeby mikroprocesor zadziałał i rozpoznał urządzenie. Sam mikrofon czerpie prąd, czerpie energię, powiedzmy, z kamery, z aparatu, do którego jest podłączony. Do jego pracy nie jest potrzebne, żeby ta bateria działała. No dobrze, to powiedzmy sobie, że z ważnych informacji to na początek. No a teraz czas na krótką przerwę, żebym ja doszedł do kamery, podłączył mikrofon i za chwilę przez ten mikrofon trochę poopowiadam, żebyście mogli ocenić, jak on działa. Ok, jestem już z powrotem. Jak widzicie, tu mam ten mikrofon. Odpinam sobie teraz mikrofon, do którego mówię na co dzień, odciach. I proszę bardzo, ten mikrofon odkładam na bok, a mówię do tego mikrofonu. No, pięciometrowy kabel spokojnie wystarcza. Nie będę już przeciągał go pod koszulką. Przykleję go, na, przy, przypnę go na razie w ten sposób. Jak widzicie, tak, tak brzmi, jak słyszycie, tak brzmi dźwięk z tego mikrofonu. Co jeszcze jest ważne i o czym chcę powiedzieć, to to, co mi się tutaj bardzo spodobało, że mikrofon ma porządną, metalowo-drucianą przypinkę. Nie jest to żaden plastik, tak jak w innych mikrofonach, które często są na rynku. I no, jest mniej wrażliwy na to, żeby wyłamać to trzymanie mikrofonu. Więc tak, no, za to ode mnie duży plus. O, jeszcze raz. Przypinam. No i teraz spokojnie mogę mówić. Więc słuchajcie, yy, Deity V Lav. Serdecznie polecam, właśnie jeśli ktoś w domu potrzebuje nagrywać, czy mieć dobry dźwięk do jakichś webinariów, czy do prowadzenia lekcji online. No cóż, znowu lockdown, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. Myślę, że warto po prostu zadbać o to, żeby nasz dźwięk był fajny. Także wszyscy vlogerzy, blogerzy, wideo, yy, twórcy mogą się przyjrzeć temu i zaopatrzyć. A ja oczywiście serdecznie zapraszam do oglądania naszych wszystkich innych e, odcinków. A w sumie to właśnie dajcie znać, czy korzystacie z zewnętrznych mikrofonów, e, czy korzystacie z bezprzewodowych, czy, czy przewodowych, tak jak tutaj. E, napiszcie w komentarzach, jestem ciekaw, e, jakie, jakie rozwiązanie waszym zdaniem jest wygodne. A to oczywiście tych, którzy jeszcze nie subskrybują naszego kanału, no to zapraszam. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek zaznaczcie, żebyście byli na bieżąco z różnymi naszymi informacjami. Wkrótce powiem Wam, że pokażę bardzo fajne akcesoria do właśnie takich mikrofonów niedużych. Do tego, żeby te mikrofony ukryć i żeby nie było takich kabli gdzieś tu wystających, albo nawet żeby nie było widać, no teraz pewnie mnie troszkę wkurzycie się, że tak dotykam, żeby nie było widać tych mikrofonów. Naprawdę spodobały mi się te akcesoria i już wkrótce będzie o nich odcinek. Dzięki bardzo, do zobaczenia.